Zakaz czytania. Zakaz czytania Roman Kurkiewicz, Eduardo Galeano, Dzieci czasu, z kalendarza dziejów ludzkości. Przełożyła Katarzyna Okrasko. dwudziestego siódmego czerwca. Wszyscy jesteśmy winni. Directorium Inquisitorium, opublikowane przez Świętą Inkwizycję w czternastym wieku, było instrukcją zadawania tortur. Najważniejsza zasada brzmiała tak. Należy torturować oskarżonego, który waha się przy odpowiedziach. Tak, nie waham się powiedzieć, że tak to nie powinno wyglądać. Zapraszam, zakaz czytania.